Strzeżcie się uczonych. Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej pokazuje proroka Eliasza, który prosi ubogą wdowę o wodę i trochę chleba. Wdowa głoduje razem z synem i spodziewa się, że już dłużej nie da rady wyżywić ich oboje, aż tu nagle ktoś obcy prosi ją o oddanie ostatniego okruszka chleba. Dziś zostałby wyśmiany, ale wtedy wdowa tłumaczy się, dlaczego nie może tego zrobić, a po namowach i tak dzieli się posiłkiem z prorokiem. Nagroda jest wielka, jej rodzina już nigdy nie zazna głodu. Czy nie warto więc zaufać Bogu i postawić Go ponad wszystko nawet w najtrudniejszych chwilach? W Jego mocy jest, by odwrócić każdą trudną sytuację w naszym życiu. Ewangelia w dłuższej wersji opisuje, jak ludzie dzielą się swoimi pieniędzmi. Chrystus obserwuje, jak bogaci dzielą się swoim majątkiem. Bogaci i władcy, którzy zachowują się tak, by innym się przypodobać. To właśnie takich fałszywych ludzi powinniśmy się strzec, ponieważ w ich pięknych słowach i gestach kryją się okropne pułapki na ludzi. Tymczasem biedna wdowa oddaje swojego ostatniego grosza. Nauczyciel podkreśla, jak ważne jest nasze zaangażowanie w Boże sprawy. Każdy z nas może przyczynić się do tego, by świat wyglądał lepiej, adekwatnie do swoich możliwości. Każdy, nawet najmniejszy gest się liczy. Tym bardziej, że to, co wydaje się drobne dla nas, dla kogoś innego może znaczyć bardzo dużo.